Spytałem ostatnio swoich widzów o najgorzej skomunikowaną część Krakowa i byłem zdziwiony, że nie padło osiedle Złocień, a przecież tutaj linia tramwajowa już powinna powstawać. Dorzućmy zatem nie kamyczek do tej listy wstydu Krakowa, a wielki, solidny kamień. Zresztą sami zobaczcie czemu. Zapraszam. Cześć! Ja dopiero co wróciłem z kręcenia tego odcinka, ale chciałem od razu wam powiedzieć małą uwagę na start. Jak zauważycie, pewnie jest mało samochodów na drodze, ale to nie dlatego, że tam jest zazwyczaj taki mały ruch, tylko kręciłem to w okresie pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem. Także dlatego tak się stało, a dzisiaj za chwilę już ruszymy z ulicy Gromadzkiej w kierunku wschodniej obwodnicy Krakowa i pokażę wam, jak wygląda dojazd do osiedla Złocień, ale nie tylko. Także nie przedłużajmy dalej. Ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Czas start! Tak jak wspomniałem, wyjeżdżamy z ulicy Gromadzkiej, znajdując się na wysokości przystanku tramwajowego o tej samej nazwie. Mamy tutaj tylko możliwość skrętu w prawo i zaraz dojedziemy do skrzyżowania, gdzie tramwaje mogą skręcić w estakadę tramwajową nad dworcem Płaszów. Już w odcinku o linii pięćdziesiąt powiedziałem, że niestety to miejsce powoduje spowolnienie potoku samochodów kierujących się na wschodnią obwodnicę Krakowa, co daje efekt, że często korki są już tutaj od wcześniejszego skrzyżowania ze światłami. Przy okazji jesteśmy na wysokości przystanku Lipska.
Po prawej stronie parking typu Park and Ride i nowe osiedla, a po lewej widzimy wjazd na pętlę tramwajową i autobusową Mały Płaszów Park and Ride. Więcej o niej mówię w odcinku o linii siedemdziesiąt dwa, ale raz jeszcze wspomnę, tory są tutaj tak zaprojektowane, by w przyszłości można łatwo wyprowadzić torowisko na wschód. Również zauważcie, że szerokość środkowego pasa zieleni też ułatwi budowę tej trasy tramwajowej. Od pętli możemy już tylko polegać poza samochodem na autobusach, które niestety tutaj mogą mieć dość duże opóźnienia. Za chwilę wskażę Wam jedno z miejsc, które to powoduje. Od ulicy Gromadzkiej przez cały ten obszar możemy skorzystać z wyjątkowej usługi Telebus, ale to temat na zupełnie inny odcinek. Zauważcie, że cały czas mamy tutaj ścieżkę pieszo-rowerową.
My powoli zbliżamy się do kompleksu handlowego Rybitwy, na którym głównie znajduje się spożywka. Ta część Krakowa to wciąż hurtownie, zakłady czy specjalistyczne sklepy. Przy głównej drodze nie spotkamy raczej budynków mieszkalnych, ale jak już dojedziemy na Złocień, to zrozumiecie, czemu ta inwestycja jest tak pilna. I jednak najpierw koncepcja numer jeden, czyli tramwaj do obwodnicy. Co tam jest planowane, zaraz o tym opowiem. Tutaj odbijam w prawo, ale to miejsce pokażę za chwilę. My przejedźmy dalej prosto, bo już prawie jesteśmy przy wschodniej obwodnicy Krakowa. To tutaj pojawiały się plany budowy dzielnicy wieżowców przy trasie S siedem i znajdziemy w sieci takie rysunki, gdzie tramwaj ma dojeżdżać w to miejsce. Tutaj z Dziennika Polskiego z dwa tysiące piętnastego roku, chociaż moim zdaniem jest to lekko nieaktualne, ale zanim się cofniemy, to warto dodać, że to właśnie kawałek dalej za obwodnicą znajdziemy tereny, na których odbywały się Światowe Dni Młodzieży w Krakowie. Obecnie te tereny na granicy gminy Kraków i gminy Niepołomice są specjalną strefą ekonomiczną, ale wciąż jest tu mnóstwo wyrobisk po dawnej żwirowni. My tymczasem zawracamy, bo bliższą jest koncepcja tramwaju w kierunku ulicy Domagały.
Cofamy się pod przystanek Śliwiaka Zakłady. Patrząc w kierunku południowym, czyli osiedla Złocień, widzimy urywającą się drogę, a tuż przy niej budowane zapewne centrum handlowe. Jednak to w tym miejscu ma iść przedłużona ulica i skręcać linia tramwajowa w kierunku osiedla. Zresztą na tym planie zauważymy już naszkicowaną ulicę, która będzie przedłużeniem ulicy Domagały. Tymczasem my musimy cofnąć się jeszcze bliżej centrum Krakowa na ulicę Półłanki i w nią odbić, by dojechać do Złocienia. Po prawej stronie widzimy całodobowy kompleks handlowy Rybitwy, gdzie głównie sprzedaje się owoce i warzywa. Po lewej stronie niechlubna historia upadku przeniesionych krakowskich zakładów masarskich, które kiedyś znajdowały się w miejscu Galerii Kazimierz. Obecnie w tym miejscu przy ulicy Półłanki dominują hurtownie, na przykład ma je branża motoryzacyjna. Wiem, bo co najmniej dwa razy tutaj byłem. Raz zresztą na rowerze, drugi raz autobusem i brak tutaj ścieżki pieszo-rowerowej powoduje slalom poboczem obok potoku samochodów. To właśnie jest to jedno z wąskich gardeł dla autobusów, które muszą wydostać się w kierunku ulicy Christo Botewa z osiedla Złocień.
Po odbiciu z Półłanki dojechaliśmy w końcu do ulicy Domagały. To dość świeża inwestycja, ale żeby ta ulica mogła mieć przedłużenie, trzeba ją dobudować, pokonując między innymi rzekę Drwinę, wzdłuż której jechaliśmy. Niby niewielki strumień, ale jednak most będzie tutaj potrzebny. Odbijamy w prawo i kierując się na południe, niestety pod słońce jedziemy już w końcu w kierunku osiedla Złocień. Jak duża jest to skala problemu komunikacyjnego i ilości nowych mieszkańców tej części Krakowa, niech poświadczą dwa przykłady. Zjeżdżam w jedno z nowych osiedli, które powstają w tym miejscu. Myślę, że tutaj wystarczy parę ujęć i więcej komentarza nie trzeba.
Wracamy na główną drogę, ale zaraz drugi przykład, czyli znów przejedziemy się nową uliczką osiedlową. Wracając do głównej drogi, naprzeciwko nas widzimy ciągnący się parkan zakładów Telefonika, wieloletniego sponsora Wisły Kraków. Osiedle Złocień powstało między innymi dla pracowników tej fabryki i ich rodzin. Wjeżdżamy już w starszą część osiedla Złocień. Po lewej stronie jest pętla autobusowa, ale chyba pod słońce nie za bardzo to widać. Na osiedlu już widzicie, jakie linie spotkamy, w tym nawet jedną nocną linię autobusową. Komunikacja autobusowa jednak przez to wąskie gardło na Półłanki nie wygląda najlepiej.
I'm just what I am. That's all.
Owszem, trzeba dodać, ostatnio zbudowano tutaj przystanek kolejowy i rzeczywiście może to trochę pomóc w komunikacji z centrum Krakowa, bo jeśli chcecie poruszać się tutaj samochodem, będzie problem. Zaraz zobaczycie jedną z dróg wyjazdowych. Dodam, że z racji budowy tego przystanku kolejowego trochę poprawioną, ale nie przyjadą tutaj samochody powyżej trzech metrów, ale tuż za linią kolejową zobaczcie, co się naprawdę dzieje.
To teraz dojedźmy do osiedla Złocień od strony Bieżanowa. Pierwszą przeszkodą są tutaj tory kolejowe. Pierwsze mijane to główna trasa z Krakowa w kierunku Tarnowa-Rzeszowa, także trzeba tutaj jechać dość uważnie. Następne przejazdy kolejowe są mniej ważne, ale jak widzicie, zblokował się tutaj przejazd i musimy poczekać. Korek, który się tutaj zrobił, spowodowany z pociągiem wjeżdżającym do zakładów naprawczych taboru, bardzo istotnych nie tylko dla południa Polski i może nie widzicie tego w oddali, ale jest ręcznie sterowany przez osobę. Po zbudowaniu wschodniej obwodnicy obecnie spotkamy tutaj mniejszą ilość samochodów, ale dalej te przejazdy są kłopotliwe. Tuż za wiaduktem skręcamy w prawo i to jest główna, najstarsza ulica dojazdowa do osiedla. Uwierzcie, że kiedyś dojazd był tutaj de facto przez zarośla, ale dzisiaj również to miejsce zabudowuje się mocno. Wcześniej widzieliście na wyjeździe sklep Biedronka, ale oczywiście również inne firmy budujące i zarządzające centrami handlowymi postanowiły tutaj otworzyć Atut, by trochę ułatwić zakupy. Kiedyś nie było tutaj tak kolorowo i były to tylko sklepy osiedlowe, także dzisiaj jest to samowystarczalna część Krakowa z mieszkaniami wciąż w lepszej cenie, ale niestety dalej z dość tragiczną komunikacją z resztą miasta.
No i słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście śmiało i gorąco zachęcam do komentowania tego y, dość trudnego tematu, jeżeli chodzi o komunikację w tej części miasta. Oczywiście zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, by wam się powiadomienia pojawiły. Oczywiście zachęcam równie gorąco do wsparcia mnie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. I co? To by było na tyle. Teraz wam się pojawią inne proponowane filmy czy playlisty, a także linki właśnie, żebyście mogli zasubskrybować i mnie wesprzeć. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć!